Cześć! Mam do Ciebie szybkie pytanie. Wyobraź sobie, że ktoś, na kim bardzo Ci zależy, jest na Ciebie zły. Co robisz w takiej sytuacji? Zastanawiam się nad tym, czy potrafisz to zaakceptować, zostawić to po prostu tak, jak jest. I wydaje mi się, że być może w Twojej głowie zaczęły pojawiać się słowa, ale jak to, jak można coś takiego zostawić? Jeśli ktoś jest dla mnie ważny, to zależy mi na tym, aby czuł się dobrze, a nie na mnie się złościł. Co to w ogóle za bzdura? Mam rację? A chciałabym, żebyś została, został ze mną, jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego akceptacja tego jest najlepszym rozwiązaniem, jakie możesz zrobić zarówno dla innych, jak i dla siebie. Chcę poruszyć temat odpowiedzialności emocjonalnej, a odpowiedzialności emocjonalnej za cudze emocje. Jeśli jeszcze tego nie wiesz, to umówmy się, jedną z podstawowych zasad bycia dojrzałą emocjonalnie osobą jest odpowiedzialność za to, co czuję, bez próby zgonienia tego na drugą osobę. I wiem, że to może być trudna prawda, ale dokładnie tak właśnie jest. Problemem nie jest to, co się tobie przydarza, a ani to, jak ktoś cię potraktował, tylko to, w jaki sposób ty to zinterpretowałaś. Przez pryzmat swoich schematów, przekonań, różnego rodzaju filtrów, które sami sobie nakładamy. A owocem tego będą pojawiające się uczucia. Czyli na przykład koleżanka nie zaprosiła mnie na swoje urodziny, pomimo iż zaprosiła wszystkie nasze wspólne znajome. I teraz pytanie, jak ja na to zareaguję? Mogę zareagować w różny sposób. Mogę poczuć się dotknięta, pominięta, ba, nawet odrzucona. Ale równie dobrze mogę powiedzieć, okej, taką podjęła decyzję, taki miała powód, ja nie mam nic do tego i nie mam na to wpływu. Nie zamierzam z tego powodu czuć złości czy odrzucenia. Jeśli w jakiś sposób się będę z tym zmagała, mogę po prostu ją o to zapytać. Pamiętaj o tym, że nikt nie ma dostępu do tego, co się w tobie zadziewa, a tym samym nie jest w stanie kontrolować twoich uczuć. Czy to jest dla ciebie jasne?
Dobra wiadomość jest taka, że skoro inni nie mają dostępu do Twoich uczuć i ich kontroli, Ty tak samo nie masz dostępu do tego, co czują inni. I czasem może się to wydawać trudne, w szczególności jeśli jesteś kobietą, a bo jako małe dziewczynki jesteśmy uczone tego, że powinniśmy brać na siebie winę i odpowiedzialność za to, jak czują się inni, dbać o to, żeby inni czuli się dobrze. I jeśli jeszcze trudno Ci to zaakceptować, to proszę zastanów się, czy na przykład nie miałaś takiego doświadczenia, gdzie jedna i ta sama osoba w różny sposób zareagowała na takie same Twoje słowa i jedyną różnicą, jaka tutaj była, to po prostu inny dzień. A to mogło wynikać po prostu z jej innej pojemności emocjonalnej na przyjmowanie tego, co świat jej daje. Albo jeszcze trochę inaczej, że być może miałaś taką sytuację, kiedy to, co mówiłaś lub robiłaś, a były to takie same rzeczy, ale kierowane do dwóch różnych osób i te osoby zareagowały w różny sposób. Więc co się zadziało, skoro ty zrobiłaś, powiedziałaś to samo, a reakcja była inna? Kwestia tego, jaka interpretacja zadziała się przede wszystkim w głowie u twojego odbiorcy. Okej, ale pozostaje jeszcze jedno pytanie. Dlaczego tak chętnie, a nawet nieświadomie i automatycznie bierzemy na siebie tę odpowiedzialność za cudze uczucia? A dorastając, uczymy się, że to, że troszczysz się o kogoś, oznacza, że jesteś dobrym człowiekiem. Ba, mówiono nam, że ludzie, którzy nie zmieniają swojego zachowania w oparciu o to, co myślą i czują inni, są po prostu złymi ludźmi. Okej? I chcę, abyś teraz zatrzymała się na chwilę, bo znowu powiem coś niepopularnego. Posłuchaj. To, że wierzysz w to, że swoim zachowaniem i tym, co mówisz, możesz wywołać konkretne uczucia innych ludzi, w żaden sposób nie czyni cię milszą osobą. Rozumiesz? Powtórzę. Twoja wiara, że możesz wywoływać w ludziach uczucia, nie ma żadnego związku z tym, czy jesteś miłym i serdecznym człowiekiem, czy nie.
Prawda jest taka, że wtedy przestajesz być życzliwa dla siebie. A to koniec końców będzie w pewnym momencie budziło w tobie ogromną frustrację. Jak myślisz, pozostanie to bez wpływu na to, jaka będziesz dla innych osób? Zatem czym tak naprawdę polega troska o bliskich i o to, jak się czują? Bo zdaję sobie sprawę, że nie żyjemy w wyizolowanym świecie. Jeśli są osoby, które są bliskie naszemu sercu, to zależy nam na tym po prostu, żeby czuli się dobrze. Co ty z poziomu dojrzałości emocjonalnej możesz dla takich osób zrobić? Prawdziwa troska i życzliwość jest wtedy, gdy ty potrafisz w empatyczny sposób po prostu towarzyszyć tej osobie. Z pełną akceptacją, ale również bez oceny i bez próby nadawania temu znaczenia, co czasem może być bardzo kuszące. Pozwalasz po prostu bliskiej ci osobie czuć się tak, jak właśnie się czuje w danym momencie. Jesteś po prostu wsparciem, ale jesteś tym wsparciem pod warunkiem, że jednocześnie potrafisz zadbać o siebie i wziąć odpowiedzialność za to, jakie uczucia pojawiają się w tobie. Mam nadzieję, że było to dla ciebie pomocne. A proszę napisz w komentarzu, jak ty to widzisz, bo jestem bardzo ciekawa twojej opinii.